Hej, witajcie. To jeszcze nie jest odpowiedź na Q and A, ale jest pewien temat, który chciałem poruszyć. E, mianowicie chciałem wam powiedzieć, jakie kanały związane z LoLem ja oglądam. E, wiele osób zastanawia się, czy w ogóle oglądam streamy, czy oglądam jakieś e, kanały właśnie na YouTubie. E, więc odpowiedź jest taka, że nie ma tego dużo. Mm, nie oglądam raczej takich funny moments, ani nic takiego, bo mnie to nie bawi. Nie widzę nic śmiesznego w tym, że ktoś padnie gdzieś i, i zacznie się śmiać albo rage'ować. E, myślę, że raczej oglądam kanały takie, które mają jakiś quality content e, wartościowy. I pierwszym, prawdopodobnie pod względem merytorycznym naj, najlepszym kanałem, e, jaki oglądam, jest L S. L S jest coachem, nawet nie pamiętam, gdzie on był tym coachem, e, ale robi bardzo dobre filmy e, na temat różny. Przede wszystkim e, coachuje graczy teraz pojedynczych, indywidualnie. Jeśli chcecie się załapać na takiego coacha, musicie wydać, nie wiem, sto coś dolarów za godzinę, sto pięćdziesiąt chyba. Nie sądzę, żeby to było aż tyle warte, mimo że jest bardzo dobrym coachem, to strata takiej, wydanie takiej kwoty na coacha, będąc tylko graczem solo queue, prawda? Ten ktoś z tym raczej dalej nigdzie nie pójdzie, to moim zdaniem mija się z celem, ale yy, nie zmienia to tego, że możecie to mieć za darmo, wystarczy wejść na kanał, nie musicie płacić sto pięćdziesiąt dolarów i możecie popatrzeć, jak działa taki profesjonalny coach. Ma, on, on ma tak, yy, trzy rodzaje filmów. E, omawia zagrania i strategie, które były, od, od, były na jakichś turniejach, e, w jakichś konkretnych grach. E, robi e, sesje coachingowe, nagrywa i wrzuca na YouTube'a oraz e, robi recenzje gier. Tak jak tutaj widzicie na przykład e, Fakera Ryze'a, recenzja, i to działa w ten sposób, że ogląda grę Fakera, mówi, co było zrobione dobrze, co było zrobione źle. Jest to kanał bardzo dobry. Myślę, że po części, po części biorę z niego może inspirację i prawdopodobnie to jest jedyny kanał, którym chociaż trochę się inspiruję, bo pozostałe, pozostałe są jednak trochę bardziej dla rozrywki. Czy ma coś jeszcze L S, o czym nie powiedziałem? Czasem, rzadko jakieś poradniki wrzucane i ewentualnie jakieś pogawędki, coś takiego. Widzę, tier listy kiedyś były. Ok. Drugi kanał, który oglądam, to jest Panzer Dragon. Zawsze jak mówię, to, to zastanawiam się, czy dobrze mówię, ale chyba tak. Pansa nie oglądam wszystkiego. Oczywiście jak chcecie, to możecie, czemu nie? Ale takie filmy z P B i tak dalej, to mnie za bardzo nie interesuje. U niego oglądam w zasadzie tylko jedną serię, to jest Droga do Pretendenta. Już jakiś czas nie oglądałem, czy on to dalej kontynuuje? Tak, jest, Challenger to Rank one, teraz to się nazywa, nie Droga do Challengera.
E, Okej, i to jest bardzo dobra seria. Inne są, mam wrażenie, zrobione tak e, bardziej pod publiczkę, pod widza masowego, który, który nie wiem, po prostu, żeby były wyświetlenia i tak dalej. Ale ta seria Challenger to Rank one jest bardzo dobra, e, bo Pans e, omawia ją, e, omawia swoje zagrania e, już po nich, jakby oglądając film. E, można się zorientować, co tam w głowie gracza z High Elo siedzi. E, mówi na przykładzie swojej gry, co było zrobione dobrze, co było zrobione źle. E, I jest to dla mnie po prostu dobre połączenie rozrywki z czymś wartościowym. Tak, bo myślę, że e, innym kanałom, które oglądam, nie udaje się tego zachować. Jak na przykład włączam jakiegoś e, Imaqtpie'a albo e, co tam, jakieś double lifty. Szczerze mówiąc, nie czuję, nie czuję z tego. Oglądam to, ale ani mnie nie bawi, ani, ani nie ma w tym dla mnie niczego ciekawego. To jakoś, jakoś mnie to nie kręci. Trzeci kanał, który oglądam, w zasadzie nie wiem, czy to można nazwać kanałem, mm, ale dobra, tak powiem. To kanał Dopy. Problem z tym mam taki, ja nawet nie wiem, czy on jest oficjalnym założycielem tego kanału. Poza tym tych kanałów już widziałem cztery, po kolei są kasowane, wtedy jest dodawany nowy, ale Dopa jest moim zdaniem jednym z najlepszych graczy na świecie i myślę, że jest moim ulubionym graczem. Jeżeli, jeżeli miałbym wybierać mojego ulubionego gracza, to byłby to Dopa. Gość gra naprawdę bardzo dobrze. Zresztą ostatnio widziałem jakieś tam filmy, że zrobił chyba na pięćdziesiąt gier sto procent win rate, co jest oczywiście dobrym wynikiem. I jego kanały z jakiegoś powodu są usuwane. Ja tam słyszałem, że on miał jakieś, nie wiem, może jakieś zatargi z koreańskim YouTube'em albo coś takiego. Ciężko mi dokładnie powiedzieć, ale nie zmienia to tego, że e, to są bardzo dobre filmy, mm, gameplaye Dopy. Ciekawe, czy są z widoku pierwszej osoby, to co tutaj zobaczymy. To jest akurat poradnik, jest na dodatek po koreańsku, to się nie bójcie, pewnie są jakieś napisy. Eee, czy tutaj jest gameplay? Eee, bo najlepsze gameplay, tak, to jest gameplay z pierwszej osoby i to jest to, o co mi chodzi. Eee, jeżeli oglądam jakieś gameplaye, to zdecydowanie wolę oglądać je z widoku pierwszej osoby niż z spektatora, bo daje nam to wiele więcej informacji, jak dany gracz porusza kamerą właśnie. Eee, możemy, powiem, że tak powiem, po prostu wejść w jego skórę, czego tryb spektatora po prostu nam nie daje. Okej, ile ten film trwa? sześć minutek. E, tak, to, to chyba na tyle, bo ten temat wyczerpałem. Jak mi się uda zrobić, to Q and A będzie jutro.
Tak, tak myślę, a jak nie Q and A, to będzie jutro gameplay jakiś. Mm, I co? To na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam... <laughs> Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Słyszymy się w następnych materiałach. Peace.